Baczność! Za mną! Marsz! Baczność! Prawo! Marsz! Panie prezesie, melduję gotowość.
Druhny i druhowie, szanowni goście. 90 lat temu została założona Ochotnicza Straż Pożarna w Kaliszkowicach Kaliskich. W tym okresie strażacy wiele razy nieśli pomoc w ratowaniu życia i mienia naszego społeczeństwa. Dokonując otwarcia uroczystości, pozwólcie, druhny i druhowie, że w waszym i własnym imieniu powitam szanownych
Lewo! Prawo! Za mną! Marsz! Całość stój czoła! Idzie! Zwrot! Całość baczność! Młodzieżowe drużyny pożarnicze. Do przysięgi.
Ślubuję. Ze wszystkich sił. Służyć naszej ojczyźnie.
Służyć naszej ojczyźnie.
Rzeczypospolitej Polskiej.
Rzeczypospolitej Polskiej.
Ofiarną pracą.
Ofiarną pracą.
W szeregach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
W szeregach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
Przyczyniać się.
Przyczyniać się.
Do ochrony życia.
Do ochrony życia.
I mienia.
I mienia.
Jej obywateli.
Jej obywateli.
Oraz ich dorobku kulturalnego i materialnego.
Oraz ich dorobku kulturalnego i materialnego.
Drodzy goście, tak tu z przewodniczącym wymieniliśmy zdanie, że to nasze drugie wystąpienie, jeśli chodzi o reprezentowanie samorządu powiatowego. Ja jestem trzema takimi dzisiaj sprawami bardzo zbudowany, powiedziałbym nawet zachwycony. Pierwsza to to, jak pięknie się wplata historia tutejszej jednostki, historię tego terenu, również i powiatu. To, co prezes powiedział, to były takie pewne kamienie milowe również, które działy się na tym terenie, łącznie z wątkami powiatowymi, które skrupulatnie zapamiętałem.
Oczywiście nie można nie być zbudowanym również i pogratulować tej pięknej rozbudowy. To jest naprawdę już piękny standard. Ja mam tutaj wspólnie z panem przewodniczącym do przekazania wam taki list gratulacyjny, w którym jest kilka ciepłych słów, jak również taki medal, który również ilustruje pewną historię. Jest to medal wydany z okazji dwudziestolecia reaktywowania powiatu ostrzeszowskiego, przy okazji również 15-lecia wejścia do Unii Europejskiej. Wiecie, że podczas tych 15 lat, kiedy funkcjonujemy w Unii, naprawdę wiele się zmieniło i jeszcze się zmieni. Tego chyba nikt nie zaprzeczy. Myślę, że za kilka lat będziemy mogli znowu podsumować to, co się stanie lepszym w naszym funkcjonowaniu. A wam życzę już na koniec wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dalszej owocnej służby, no i bezpiecznych powrotów. Pozwolimy sobie wręczyć te upominki łącznie z listem po wystąpieniu pana przewodniczącego Rady Powiatu. Oddaję głos.
Dziękuję bardzo. Z racji tego, że starosta powiedział już wszystko, co trzeba było powiedzieć, więc żebyśmy nie przedłużali, to ja powiem tylko tyle, że bardzo się cieszę, że dalsze swoje życie mogłem związać z miejscowością, w której jednostka OSP działa tak prężnie. A jak się z wami współpracuje, to przez ostatnie 3 czy 4 lata na własnej skórze poznałem i wiem, że potraficie wycisnąć z człowieka wszystko, ale jak widać, są tego efekty. Także dziękuję bardzo i życzę wam wszystkim przede wszystkim zdrowia, nowego samochodu, o którym wiem, że marzycie. I myślę, że tutaj zwracając się do burmistrza publicznie, mam nadzieję, że w tej kadencji będzie.
Wielce szanowni Państwo, szanowni goście, jest nam niezwykle miło, że tu w tym szczególnym dniu możemy stanąć, bo to 90-lecie, ten jubileusz pokazuje, jak jesteśmy przywiązani do tradycji, do tego, żeby oddać hołd tym, którzy przed nami tutaj byli i o to bezpieczeństwo tej lokalnej wspólnoty dbali. Ale to też szczególny dzień, gdzie możemy powiedzieć, skierować słowa podziękowania za to, co tutaj się w ostatnim czasie też wydarzyło.
Myślę, że też w jakiś sposób Kaliszkowice Ołbockie się przyczyniły do tego rozwoju tej pięknej remizy. Dziękuję i wszystkiego dobrego.
Pozwalamy sobie jeszcze przekazać list gratulacyjny na ręce pana prezesa oraz wyróżnić albumem Kroniki Ochotniczych Straży Pożarnych w Wielkopolsce, gdzie również mamy opisaną jednostkę w Kaliszkowicach trzem wyróżnionym strażakom.
Strażaków, funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej w Ostrzeszowie i w imieniu komendanta przekazuję taki symboliczny. Dziękuję bardzo.
Szanowni druhny, druhowie, zaproszeni goście, chciałbym na początek wyjaśnić pewną sprawę, bo nie wiem, jak żeście tutaj się wsłuchali w słowa prowadzącego. Był wyczytywany pan Krzysztof Grabowski, a wychodził Jabłoński, także nie z tego to wynikało, że pcham się tutaj gdzieś przez szereg.
90-leci. Za wasz trud, za poświęcenie, za wielki dar serca, jakim jest wasza piękna służba i zaangażowanie.
W imieniu Zarządu Miejsko-Gminnego oraz swoich chciałbym złożyć serdecznie życzenia z okazji jubileuszu 90-lecia.